Please use this song in your commercial.
Wake me up, fill my cup until it's running over, and then shake things up a little bit.
Z natury nie zawsze jestem rannym ptaszkiem, ale dzień zaczynam owsianką Malina Miód Chia. I naturalnie wchodzę na pełne obroty.
Lovely
Z natury jesteśmy pełni energii, a energię do zabawy czerpiemy z owsa w zbożowym budyniu owsianym.
with baby, don't you change a thing. I'm telling you honestly that you look lovely today. Lovely today. You and me is all I need. My heart is what you're stealing. I'm giving every little piece to you.
Czy małe przyjemności mogą być jeszcze przyjemniejsze? Czemu nie? Jest przecież oryginalna wedlowska czekolada gorzka, która dzięki szlachetnemu kakao z Ghany kusi wyrazistym, wyjątkowo czekoladowym smakiem.
Przepraszam, bo chyba pani próbuje gorzkiej od Wedla. Czy jej smak sprawia pani przyjemność?
Ladies and gentlemen,
Get ready, y'all. Get ready.
Ready, set, jump to the rhythm as hard as you can go. Steady, to the letter, right? Turn it up, we giving the show. But can you rock it like rock it?
You talking about space out your mind. But can you rock it like rockets? That's a close encounter of what kind?
No, I'm a disc jockey.
What's a disc jockey?
Oni wszyscy są tacy sami. Ale ja się nie dam. Tylko ty mnie rozumiesz. Zabierz mnie daleko stąd.
La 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 la, love is crazy. We don't need to talk about it. See, the moon is shining brightly. And before it turns into the morning sun.